Zabezpieczenie Euro dwa tysiące dwanaście to jedno z największych przedsięwzięć, jakie w ciągu ostatnich lat realizowało Wojsko Polskie. To ogromne wyzwanie logistyczne i organizacyjne, a jednocześnie wielka odpowiedzialność Dowództwa Operacyjnego Sił Zbrojnych.
To siły zbrojne zapewniły bezpieczeństwo nad wszystkimi stadionami, gdzie kibice mogli z pełnym zaangażowaniem nie tylko trzymać kciuki, ale przeżywać wielką radość tego cudownego święta sportu.
Dyżurna zmiana bojowa na moją komendę baczność! Służba na Straży Granic Powietrznych Rzeczpospolitej Polskiej. Spocz! Rozpoczynamy dyżur bojowy w stanie Delta. Przypominam główne zadanie. Wzmocnienie systemu obrony powietrznej celem zapewnienia właściwego bezpieczeństwa obrony powietrznej w wyznaczonych obszarach nad wskazanymi obiektami. Od tego momentu opuszczenie stanowiska pracy jedynie za moją zgodą bądź osób mnie zastępujących.
Prawo, zwrot. Za mną. Marsz!
Panowie oficerowie. Panie generale, szef pierwszej zmiany, pułkownik Macieja, melduje zmianę w czasie pracy przy zabezpieczeniu turnieju Euro. Cześć, panie generale.
Dziękuję. Proszę siadajcie, panowie.
Proszę siadać.
Rozpoczynamy kolejną dobę wsparcia systemu zabezpieczenia turnieju Euro. Na początek poproszę pana pułkownika Macieja o krótki meldunek sytuacyjny. Bardzo proszę.
Panie generale, w ciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin między innymi patrol rozminowania, który jest dedykowany w miejscowości Gdańsk, wyjeżdżał dwa razy do likwidacji materiałów niebezpiecznych.
Została zaprojektowana koncepcja wzmocnienia systemu obrony powietrznej dla wszystkich miast gospodarzy, a więc dla Gdańska, Warszawy, Poznania i Wrocławia.
Nad miastami gospodarzami meczów zostały wprowadzone pięćdziesięciokilometrowe rejony ograniczonego ruchu lotniczego. Dodatkowo zdecydowano o wprowadzeniu stref ograniczonego ruchu lotniczego nad najważniejszymi obiektami. Na przykład w Warszawie są to trzykilometrowa strefa nad stadionem oraz policyjnym centrum dowodzenia, dwukilometrowy obszar nad strefą kibica i jednokilometrowy nad Krajowym Sztabem Operacyjnym.
Łącznie tych stref jest na terenie Polski I w przestrzeni Rzeczpospolitej dwadzieścia sześć stref ograniczonego ruchu lotniczego.
Wszystkie informacje dotyczące ruchu lotniczego nad Polską trafiają do Centrum Operacji Powietrznych. Tu prowadzone są analizy zagrożeń, stąd wychodzą rozkazy dla lotnictwa i jednostek obrony przeciwlotniczej.
Przed każdym meczem wprowadzane są ograniczenia ruchu lotniczym. W przypadku, gdyby obiekt nieautoryzowany znalazł się w tej strefie, wymusza to reakcję systemu poprzez przechwycenie tego obiektu, wymuszenie opuszczenia tej strefy lub, jeżeli to byłby samolot duży cywilny airliner, łącznie do użycia uzbrojenia celem zapobieżenia akcji, która mogłaby zagrażać bezpieczeństwu kibiców.
Obrona rakietowa. Jeden z ważniejszych elementów obrony przeciwlotniczej. Przygotowując się do odparcia zagrożeń z powietrza, wokół miast gospodarzy utworzono pierścień ochronny z zestawów rakietowych.
Toledo, zgłaszam się.
dziesiąta dwadzieścia pięć, R S jeden, wykonać beta, promieniowanie w sektorze dozwolonego, dozwolonego promieniowania.
Toledo przyjął. Kojot, piorun, puszka, skorupa, łącznik. Wprowadzam alfa.
Weźka celu prawidłowa.
Bez zgody na wydanie zasilania.
A D C sprawny.
Znajdujemy się kilkanaście kilometrów od Stadionu Narodowego. Zgodnie z rozkazem dowódcy trzeciej Warszawskiej Brygady Rakietowej Obrony Powietrznej, trzydziesty drugi Dywizjon Rakietowy Obrony Powietrznej pełni dyżur bojowy zestawem przeciwlotniczym Newa. W gotowości do użycia bojowego na wyrzutniach mamy dwanaście rakiet bojowych.
Pierwszy gotów!
Przeprowadzić kontrolę funkcjonowania.
O N do pracy bojowej gotów.
Operator S do pracy bojowej gotów.
Wskazuję cel, azymut pięć, odległość czterdzieści, antena.
Jest antena, jest cel, azymut pięć, odległość czterdzieści.
Prawidłowo, prowadzić. Pierwsza start.
Cel w strefie, pierwsza start. Pierwsza przechwyt, jest R K, pierwsza wybuch. siedemnaście, błędy osiem, dziewięć. Druga wybuch, cel zniszczony, rozkład dwie odległość szesnaście, błędy minus sześć, jest zapis.
Przerwać śledzenie. Ekwiwalent. W chwili obecnej z obsługą zakończyliśmy kontrolę funkcjonowania. Potwierdziło, że stacja jest sprawna, gotowa do wykonywania zadania, jakim jest zapewnienie bezpieczeństwa osób cywilnych znajdujących się na terenie Rzeczpospolitej Polskiej.
Do ochrony konkretnych ośrodków strategicznych dowództwo wykorzystało jednostki uzbrojone w przeciwlotnicze zestawy rakietowe Grom.
Dowodzę sekcją bojową GROM, w której skład wchodzi pięć osób plus dowódca. Zestaw GROM przeznaczony jest do zwalczania celów niskolecących na kursie spotkaniowym i oddalania. Jego zasięg wynosi pięć tysięcy pięćset metrów. W czasie Euro dwa tysiące dwanaście dowódca wyznaczył sektor odpowiedzialności ogniowej przestrzeni powietrznej, który mamy za zadanie ochraniać. Strzelcy na stanowiska!
Alfa jeden gotów.
Alfa dwa gotów. Pojedynczy na dwunastej.
Alfa jeden widzi cel, nie odpowiada.
Alfa dwa widzi cel, nie odpowiada. Do pojedynczego na dwunastej. Alfa jeden, Alfa dwa.
Alfa jeden śledzi cel, nie odpowiada.
Bojową.
Znajdujemy się na stanowisku dowodzenia przeciwlotniczego zestawu rakietowego GROM. Tutaj po mojej prawej stronie mamy zobrazowanie sytuacji powietrznej nad Warszawą. Mamy dokładne współrzędne ważnych obiektów, które ochraniamy, w tym obiektów ochranianych przez sekcję dowodzoną przez panią sierżant.
Grab dwa, strzelcy w ukrycie.
Decyzją Dowództwa Operacyjnego Sił Zbrojnych w stan gotowości bojowej postawiono jednostki lotnictwa. W związku z Euro dwa tysiące dwanaście lotnictwo wojskowe kontroluje wyznaczone strefy wspólnie z jednostkami policji.
Dyżurna zmiana bojowa na moją komendę. Baczność. Służba na straży y, granic państwowych Rzeczpospolitej Polskiej. Spocznij. Rozejść się do miejsca pełnienia służby. Dziękuję bardzo. Mm, Proponuję, że y, najpierw wystartują y, panowie z policji y, jako pierwsi, potem parami dwadzieścia cztery. Wystartujemy, do was dojdziemy, spotkamy się w punkcie Zulu i stamtąd y, po Wiśle do November. Panowie z prawej strony y, cały czas będziemy potem o sto osiemdziesiąt dalej po Wiśle do Zulu i do lądowania.
Otrzymaliśmy zadania związane z utrzymywaniem dyżurów bojowych i właśnie znajdujemy się w takim miejscu na lotnisku w Babicach. Lotnictwo Wojsk Lądowych z czterdziestej dziewiątej bazy wydzieliło dyżurną zmianę bojową, która utrzymuje dyżur bojowy. Polega to na tym, iż nie dopuszczamy do naruszenia przestrzeni Stadionu Narodowego. Posiadamy środki takiego przymusu na pokładzie, iż mo-, możemy skutecznie naruszyciela wyeliminować z tej strefy, nakazując mu opuszczenie, zmiana kursu bądź lądowanie na najbliższym lotnisku.
Znajdujemy się na stanowisku dowodzenia drugiej grupy zadaniowej, która znajduje się w pobliżu Stadionu Narodowego w Warszawie celem osłony przestrzeni powietrznej, strefy kibica i Stadionu Narodowego. Druga grupa zadaniowa dysponuje zestawami P R W B O S A w liczbie dwóch sztuk oraz e, samochodem transportowym załadowczym i stacjami radiolokacyjnymi typu N U R dwadzieścia dwa, N U R trzydzieści jeden czterdzieści jeden. Jesteśmy w stanie zwalczać natychmiast cele powietrzne w odległości do dziesięciu kilometrów.
i na wysokości do pięciu kilometrów od nas.
Ochrona kibiców wymaga niezwykle ścisłej współpracy wojska z policją. To zadanie żandarmerii wojskowej. Dostała ona na czas euro specjalne uprawnienia równe policyjnym. Żołnierze żandarmerii mogą na przykład zatrzymać i legitymować cywili oraz w razie konieczności stosować środki przymusu. Oficerowie łącznikowi natomiast prowadzą stałe dyżury w policyjnym centrum dowodzenia operacją.
Jestem oficerem łącznikowym Żandarmerii Wojskowej, oddelegowanym z Komendy Głównej Żandarmerii Wojskowej. Moja praca polega na przekazywaniu informacji o różnego rodzaju zagrożeniach z Policyjnego Centrum Dowodzenia Operacją, czyli tutaj, gdzie jesteśmy, do takiego odpowiednika Centrum Dowodzenia Operacją tą żandarmeryjną, policyjną, wojskową.
Wojsko zabezpiecza nam rezerwową łączność, wyposaża nas w statki powietrzne w sytuacji, kiedy zachodzi potrzeba przerzucenia dodatkowych sił pomiędzy miastami w naszym kraju, a nie ukrywam, że też będziemy przerzucali kontyngenty policyjne zagraniczne przy pomocy statków powietrznych Wojska Polskiego do, na Ukrainę. Także jest to pomoc potrzebna nam, ponieważ sami nie dysponujemy takim sprzętem.
Euro pięć jeden cztery, tu Euro pięć jeden jeden, Euro pięć jeden jeden, odbiór.
W zasadzie jako żandarmeria nasze działania polegają głównie na wspieraniu działań policji poprzez nabycie odpowiednich uprawnień wynikających z ustawy o policji i skierowaniu nas do wykonywania zadań typowo policyjnych, prewencyjnych. Łącznie do tej operacji komendant główny Żandarmerii Wojskowej przeznaczył, skierował około tysiąc dwieście osób. Dzienne użycie obecne, na chwilę obecną jest to około sześćset pięćdziesiąt osób, które faktycznie teraz wspierają i realizują działania na rzecz tej operacji policyjnej. W praktyce wygląda to tak, że ten żandarm kierowany jest do wspólnego patrolu z policjantem.
Tutaj praca trwa całą dobę od piętnastego maja, nie od początku turnieju ósmego czerwca, ale od piętnastego maja tutaj stanowisko dowodzenia w Legionowie funkcjonuje i pracuje cały czas, zapewniając dopływ informacji, koordynację tego wszystkiego, co się dzieje w kraju. Żadna ze służb nie dysponuje takim potencjałem, żeby mogła taką dużą operację zabezpieczyć samodzielnie. I to centrum pokazuje, że można współdziałać i trzeba współdziałać, realizując to chociażby przy udziale oficerów łącznikowych. Dla mnie najważniejsze jest to, żebym jutro rano wstał i miał spokojną głowę, że dzisiaj mecz w Warszawie skończył się, może nie mecz, że sytuacja w kraju, bo nie tylko Warszawa, ale i Wrocław, i inne miasta, że jest spokój i że możemy spokojnie w nocy, że tak powiem, a może nad ranem pójść spać, odpocząć chwilę i od nowa do pracy, ponieważ kolejne dni meczowe przed nami.
Jednym z potencjalnych zagrożeń w trakcie euro są zamachy terrorystyczne przy użyciu broni masowego rażenia. Mam na myśli tutaj środki biologiczne, chemiczne lub promieniotwórcze.
Szpitale muszą być przygotowane na przyjęcie ogromnej ilości ofiar. Dodatkowym problemem jest zagrażające nie tylko pacjentom, ale i jednostkom opieki medycznej skażenie.
Gdyby tacy pacjenci dostali się na teren szpitala, skaziliby szpital. Dlatego taką dekontaminację prowadzi się przed szpitalem. W zależności od stanu pacjenta yy, przyznawany jest im yy, priorytet oznaczony odpowiednim kolorem. Pacjenci, którzy wymagają natychmiastowej pomocy, są zaznaczani na czerwono, ci, którzy mogą troszkę poczekać, na żółto, zieloni to są pacjenci odroczeni. Jest jeszcze kategoria czwarta, czarni, ci, którzy nie rokują już albo nie żyją. Z tym po umocowaniu i sprawdzeniu przez dozymetrystów pacjenci przenoszeni są już do namiotu dekontaminacyjnego. Pacjenci zakładamy, że są skażeni. Jeżeli byśmy wpuścili tych pacjentów na teren szpitala, w krótkim czasie szpital byłby skażony. Najprostszym takim zabiegiem odkażającym jest po prostu zdjęcie wszystkiego, całego ubrania. Te ubrania są później po prostu niszczone do, spala-, do worka, do spalenia jako materiał skażony.
Biorąc pod uwagę turniej Euro dwa tysiące dwanaście, zwiększyliśmy ilość lekarzy, pielęgniarek, ratowników. Szpitalny oddział ratunkowy też się przygotował, zwiększając swoją obsadę. W dni meczowe wstrzymaliśmy planowe przyjęcia celem przygotowania łóżek na wypadek ewentualnie trafiających do nas większej ilości pacjentów. Jesteśmy przygotowani jako szpital, w związku z tym czekamy, oby te mistrzostwa bezpiecznie przebiegły.
Panie generale, siły dedykowane do pana generała pozostają w stałej gotowości i tak, w Warszawie w tej chwili zespół.
Dowództwo operacyjne jest jednym z ważniejszych elementów sił zbrojnych. Niektórzy mówią, że jesteśmy tak zwanym force userem, czyli inni dowódcy rodzajów sił zbrojnych przygotowują dla nas siły i środki, a my je wykorzystujemy w różnych sytuacjach. Odpowiadamy za cały proces przygotowania, planowania, organizowania. No i co jest najważniejsze, w cyklu czteroletnim prowadzimy na poziomie strategiczno-operacyjnym cały zakres ćwiczeń z wojskami, ale i również ćwiczeń dowódczo-sztabowych.
Jednym z najważniejszych zadań dowództwa operacyjnego Sił Zbrojnych jest jednak dowodzenie polskimi kontyngentami poza granicami kraju. Obecnie wojska polskie przebywają w ramach operacji NATO w Afganistanie i Kosowie oraz w ramach kontyngentu Unii Europejskiej w Bośni i Hercegowinie.
Od niedawna nasze siły zbrojne odpowiadają za kontrolowanie, zapewnienie ochrony i bezpieczeństwa, jeżeli chodzi o przestrzeń powietrzną krajów bałtyckich.
A N S F i siły specjalne zatrzymały siedemnastu podejrzanych oraz przechwycono znaczne ilości środków walki. dwadzieścia pięć badań D N A dokonały przeszukiwania, przeszukania dwustu pięćdziesięciu ośmiu samochodów, sześciu kalat, trzystu sześćdziesięciu jeden osób.
Monitorujemy to wszystko, co się dzieje w rejonach zainteresowania, a szczególnie w Afganistanie. Śledzimy tą sytuację codziennie, zawsze na informowaniu operacyjnym, jak rozpoczynamy dobę funkcjonowania, ja jestem informowany o sytuacji w regionie, o sytuacji w całym sektorze R C East, w którym jest rozmieszczona nasza brygada, a szczególnie to, co się dzieje w brygadzie, jakie są zamiary, to, co przeciwnik realizuje, w którym kierunku nasze siły są zaangażowane.
W dniu prowadzonych na szeroką skalę działań prewencyjnych rebelianci dokonali trzykrotnego ostrzału rakietowego F O P Gaza.
Przechodząc do spraw pozostałych, proszę również być w gotowości do przedstawienia dla mnie propozycji, jeżeli chodzi o wyróżnienia żołnierzy. Kontyngent zostanie tutaj, że tak powiem, finansowo wzmocniony. Pan minister obrony narodowej przyznał tutaj dosyć pokaźną sumę pieniędzy na nagrody dla kontyngentów. Kończąc, życzymy dowódcy kontyngentu rozwagi, żołnierskiego szczęścia i do usłyszenia w kolejnym tygodniu. Dziękuję.
My jako dowództwo operacyjne bardziej skupiamy się na sprawach organizacyjno-logistycznych i to jest dla nas priorytet w ramach kierownictwa narodowego, które sprawiamy na P K W. Natomiast dowódca ma tam zadanie operacyjne, ma swojego przełożonego amerykańskiego dowódcę regionu Wschód i my musimy umieć balansować pomiędzy wymogami jednego i drugiego.
Żołnierze zarówno w swoich gabinetach, ale także w statkach powietrznych, także śledząc monitory, dbali o to, aby nie doszło do ataku terrorystycznego, aby nikt nie zakłócił tej cudownej sportowej radości.
W gotowości były całe siły zbrojne, chociaż Euro dwa tysiące dwanaście to nie wojna. W związku z powyższym te kilka tysięcy było w bezpośrednim użyciu, a reszta w gotowości przeżywała w tym samym czasie, tak jak wszyscy Polacy, zarówno nasze zwycięstwa, jak i słynny mecz z Czechami, który żołnierzom nie przyniósł radości.